Witajcie. Jak Wielkanoc, to oczywiście pisanki. Tutaj mamy jajko, które jest w takiej owijce, a tutaj mamy jajka kolorowe, też z owijką. Pokażę Wam teraz. Mamy już jajko ugotowane. Nakładamy sobie taką owijkę, może być też już pofarbowane jajko. Nakładamy owijkę, wkładamy na takie sitko cedzakowe. Polewamy wrzątkiem, no ile tam, parę sekund i nasza owijka jest już gotowa na jajko. Tak się prezentują nasze jajka ugotowane z owijkami. Także co tam? Chciałem Wam złożyć w te święta życzenia. Oczywiście dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo pieniędzy w dzisiejszych czasach, bo to też bardzo ważne. Także wszystkiego najlepszego. Tutaj mamy jajka farbowane w łupinach od cebuli. No a tutaj nasze jajeczka też się nam prezentują ładnie. Mam nadzieję, że już wszyscy macie takie pisanki zrobione, takie lub inne. I już żeście się wybrali ze święconką, także bardzo Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy.